Nie chcesz. Patrzcie ceny. To teraz czas na galerię Jurka, Ro, Jurowiecka. Te kłódki, ta miłość na początku, jakie to jest piękne. A plus M i serducho. <laughs> Idę po jakieś laczki, bo mnie tak rzępią z przodu, że mi rany robi. Gość, gościu się kręci cały czas tu po. Eee, dużo tu sklepów. No, natracili im pieniędzy, barany. Teraz za dużo rzucają, to jest ściema, nie? <laughs> No na wsi nie ma takich schodów. Tak, tak, Joli ulubiony sklep. Ty, tyle? Tak trzeba chodzić, żeby nie rzępło. Idziemy, idziemy dalej. <laughs> No tu. Pierwszy raz widzę jakaś szachownica. Co, co to? <laughs> Patrzcie ceny. Patrzcie, jaki tani sklep. Co ich tu pogięło po dziewiętnaście złotych? Ciekawe, jak długo podziała. Zaraz przymierzę. <laughs> A tak zachowuje się bydło, które nie odniesie na miejsce. Nienawidzę czegoś takiego. Uwaga! <laughs> Nie chcesz takiego?
Taki długaśny, nie?
Jola coś wyczaiła. Za długie? Patrzcie, jakie to ładne, kurno. Dawaj drugie teraz.
Taki zimny.
Fajne. Ja mógłbym to nawet nosić, jak to spodenki są. <laughs>
Na plażę.
Problem z laczkami się rozwiąże zaraz. Problem rozwiązany. <laughs> Dziękujemy. Do widzenia.